Gucio, mama i podróże.
Lubimy z Guciem podróże. Oj, lubimy. A jakie najbardziej?
Każde. Te bliskie i te dalekie. Wszędzie jest fajnie. No i przewozimy ze sobą dużo wspomnień i pamiątek.
To prawda. Podróże są ważną częścią naszego życia. Pozwalają nam odpocząć od codzienności. Dzięki nim tworzymy mnóstwo dobrych wspomnień, kolekcjonujemy różne ciekawe pamiątki.
Zwłaszcza magnesiki na naszą magnetyczną, podróżniczą ścianę.
Ale, co najważniejsze, poznajemy nowe kultury, nowe języki i krajobrazy. Generalnie poszerzamy nasze horyzonty. Z każdą podróżą zmienia się odrobinę nasze spojrzenie na świat. Potrafimy dzięki temu patrzeć szerzej. Słuchajcie, jest kilka miejsc, o których chcemy Wam opowiedzieć. I na pierwszy ogień Gucio wybrał pewien bardzo ciepły kraj.
Dzisiejszy odcinek to W krainie piasku, piramid i faraonów. Zaczynamy!
Gorące piaski pustyni, szaro-beżowe górskie wzniesienia, błękitne i lazurowe wody mórz, najdłuższa rzeka na świecie i piramidy. Jaki to kraj?
Egipt.
Tak, to Egipt. Rozpoczniemy naszą nową podróżniczą serię odcinków od podróży do Egiptu właśnie. Myślę, że to dobry wybór, ponieważ jest to jeden z najczęstszych kierunków wakacyjnych, w zasadzie przez cały rok, dlatego będzie cały czas aktualny. Chcemy Wam opowiedzieć, jak wyglądała nasza podróż, co tam widzieliśmy, jak nam się tam podobało, co tam można zobaczyć oraz co warto i można ze sobą przywieźć na pamiątkę, a czego nie. Opowiemy Wam też trochę o jedzeniu, o zwyczajach i podpowiemy, jak się do takiej podróży przygotować, jeśli lecicie tam pierwszy raz. To jak się do tej podróży przygotować? Najważniejsze dla nas rzeczy z punktu widzenia mamy i dziecka to apteczka podróżna i zabawki do samolotu. Przygotowaliśmy się do zmiany flory bakteryjnej i braliśmy probiotyki około 10 dni przed wylotem, żeby się nie stresować potem bólami brzucha na miejscu. Zawsze staramy się też, będąc na wakacjach w innym kraju, używać wody butelkowanej do mycia zębów. Warto o tym pamiętać, kiedy wiemy, że nasze żołądki są delikatne i szybko mogą złapać tak zwaną zemstę faraona, czyli dolegliwości jelitowo-żołądkowe, które przeszkadzają niestety w cieszeniu się z wakacji i w wypoczywaniu na plaży czy na basenie.
Jak wyglądała nasza apteczka? Mieliśmy w niej coś na alergię, coś na gorączkę i coś na przeziębienie. W apteczce warto też mieć jakieś leki na dolegliwości żołądkowe, gdyby się zdarzyły. Ale w razie czego w wielu hotelach można wykupić wizytę u lekarza i kupić od niego specjalne, lokalne leki na takie dolegliwości właśnie. W Egipcie byliśmy w kwietniu i spotkaliśmy wiele komarów. Gucio był przez nie ciągle atakowany, więc używaliśmy spakowanych do apteczki plasterków, takich specjalnych na ukąszenia komarów. No i oczywiście używaliśmy też sprayów odstraszających komary. Bardzo ważny jest oczywiście krem z wysokim filtrem UV oraz kosmetyki pielęgnujące skórę po opalaniu. I jak już jesteśmy przy temacie UV, to naprawdę bezpiecznie jest, kiedy dzieci mają na sobie stroje kąpielowe i nakrycia głowy z tkaniny chroniącej przed promieniami UV. W internecie jest spory wybór, więc na pewno coś znajdziecie. W Egipcie najniższy indeks UV jest od listopada do stycznia, w sezonie zimowym. W pozostałe miesiące jest dość wysoki, więc tym bardziej koniecznie trzeba się zabezpieczać przed tym promieniowaniem. Powinni pamiętać o tym i dorośli, i dzieci. To bardzo ważne dla naszego zdrowia. Dla waszego komfortu polecamy też zaopatrzyć się w wiatraczki na baterie. Przydadzą się Wam przy wysokiej temperaturze. Oraz w bidon termiczny, który będzie Wam długo trzymał niską temperaturę wody. Przyda się dla ochłody w upalne dni, które są tam w zasadzie codziennie. To teraz druga ważna lista. Jakie zabawki zabrać do samolotu? Dla maluszków na pewno wszelkie zabawki sensoryczne, manipulacyjne, książeczki z ruchomymi elementami czy okienkami lub takimi elementami przyczepianymi na rzepy. Na pewno przyda się ulubiona przytulanka, może być też maskotka obciążeniowa do złagodzenia emocji związanych z lotem. Pamiętajcie, że dla małych dzieci możecie mieć w bagażu podręcznym bidonik z wodą, sokiem lub mlekiem, czy na przykład musy owocowe. A co zabrać dla starszaków? Gucio miał słuchawki wygłuszające, dostał też podczas lotu nową książeczkę. Mieliśmy zbiory zagadek dla dzieci, dziecięcy aparat fotograficzny, którym można robić cyfrowe zdjęcia. Mieliśmy też magnetyczną układankę, magnetyczne szachy i słuchawki do telefonu, żeby mógł posłuchać swoich ulubionych bajek i podcastów offline. My korzystaliśmy ze Spotify, mamy tam konto, dzięki któremu możemy pobierać sobie playlisty na telefon i słuchać ich w samolocie.
Ostatecznie możecie mieć ze sobą też tablet z pobranymi na serwisach streamingowych bajkami do obejrzenia, ale lot z Warszawy do Marsa Alam w Egipcie, gdzie byliśmy, trwa 4,5 godziny, więc my zostawiliśmy jednak tę opcję oglądania bajek na dłuższy lot i kryzys. Do samolotu spakowałam też Guciowi poduszkę podróżną, żeby mu się wygodniej spało, no bo drzemka w samolocie u nas obowiązkowo. No dobrze, to co robić, jak już jesteśmy na miejscu w którymś z egipskich kurortów? Można oczywiście całymi dniami odpoczywać na plaży, ciesząc się słońcem i lazurowym kolorem morza, widokiem małych krabików czy żółwi wędrujących po plaży. Można też zająć się zabawą w piasku, snurkowaniem w pobliżu rafy koralowej. Ale można też wybrać się na zorganizowaną wycieczkę jednodniową. Egipt ma wiele do zaoferowania, więc jest w czym wybierać. Jednocześnie warto pamiętać, że to duży kraj i odległości są spore, więc podróże do kultowych miejsc są dość długie i dość męczące. Więc jeśli chcecie się na nie wybrać, to zdecydowanie ze starszymi dziećmi. Wtedy można pojechać zwiedzać piramidy w Gizie, zwiedzić Kair albo Luksor i Dolinę Królów, lub nawet wybrać się na krótki rejs po Nilu, najdłuższej rzece świata. Dzieci najbardziej lubią atrakcje w stylu przejażdżki na wielbłądzie po plaży albo na przykład rejsu statkiem wycieczkowym ze szklanym dnem, przez które można obserwować morskie zwierzęta. Popularną wycieczką, na którą jeżdżą rodzice z trochę większymi dziećmi, jest off-road po pustyni, który kończy się wizytą w wiosce beduińskiej. Tam można poznać zwyczaje Beduinów, posmakować ich pysznej herbaty i zjeść coś dobrego. Pozostając w temacie jedzenia, w Egipcie z racji klimatu i dużego nasłonecznienia przez cały rok możecie zjadać pyszne owoce. Soczyste, słodkie mango, ananasa, melony, arbuzy. My jedliśmy też miechunkę, takie małe, słodkie, żółte kulki przypominające nasze śliwki mirabelki. Tylko miechunka jest zamknięta w takich cieniutkich łupinkach. Zazwyczaj jest tak podana do jedzenia i musimy sami ją obrać. Przepyszne są lokalne sery białe i żółte w każdej postaci. Mięsa dostępne do jedzenia to kurczak, wołowina i jagnięcina. Są przyrządzane na wiele sposobów. Każdy na pewno znajdzie coś pysznego dla siebie.
Warto też wspomnieć o pieczywie. Najbardziej popularne to ashbaladi. Przypomina trochę grecką bułkę pita, którą na pewno bardziej kojarzycie. Warto zjeść taki chlebek i nałożyć sobie na niego na przykład egipski twarożek lub tahinę, czyli sezamowy gęsty sos, albo baba ganusz, czyli taką gęstą pastę z tahiny i upieczonego bakłażana, pychota. Bardzo popularne są też kotleciki z egipskiego bobu, przypraw i ziół, najbardziej znany pod nazwą falafel. No dobrze, a chcecie wiedzieć, co my przywieźliśmy z Egiptu? Gucio uzbierał tam sobie niezłą kolekcję skarabeuszy. Wiecie co to? Skarabeusz to taki chrząszcz. Zastanawiacie się teraz pewnie, po co zbieraliśmy robaczki. Otóż w starożytnym Egipcie skarabeusz był uważany za zwierzę święte. Był symbolem wędrówki słońca po niebie i symbolem odrodzenia. Skarabeusze od dawna są takim typowym w Egipcie talizmanem szczęścia. Czymś, co ich właścicielom przynosi szczęście. Wykonuje się je z różnych tworzyw czy kamieni. Są w różnych kolorach i rozmiarach. No a co jeszcze można stamtąd przywieźć? Na pewno figurki piramid, sfinksów, starożytnych egipskich bogów w przeróżnych postaciach, ale również figurki najpopularniejszych w Egipcie zwierząt, czyli wielbłądów i żółwi. My przywieźliśmy jeszcze złotą lampę Aladyna, tego z baśni z Księgi Tysiąca Jednej Nocy. Warto na pewno kupić dla siebie i bliskich różne olejki naturalne do aromaterapii czy do wcierania w skórę, na przykład olej z czarnuszki czy olej jojoba. My oczywiście kupiliśmy sobie piękne, kolorowe magnesy. Mamy w domu specjalną ścianę, do której przyczepiamy magnesy ze wszystkich miejsc, w których byliśmy. I jeszcze bardzo ciekawa i charakterystyczna dla Egiptu pamiątka. Papirus. Co to jest? Papirus to taki materiał, coś w rodzaju naszych dzisiejszych kartek papieru. Materiał wykonywany z trzciny papirusowej. Będąc w Egipcie, możecie wybrać się na wycieczkę do Instytutu Papirusu, gdzie zobaczycie proces jego powstawania. Papirusy z różnymi malowidłami można kupić na bazarach i w sklepach z pamiątkami, ale często są one taką tańszą wersją oryginalnego papirusu. Są wykonane po prostu z innej rośliny, z palmowca.
No dobrze, a czego nie można wywozić z Egiptu? Przede wszystkim nie można wywozić z Egiptu muszli i koralowców oraz piasku i kamieni. Są za to surowe kary, dlatego pilnujcie się, pakując w podróż powrotną. Sprawdźcie, czy cokolwiek z tych rzeczy nie znalazło się gdzieś w zabawkach plażowych. Pamiętajcie, żeby na wakacjach robić dużo zdjęć i nagrywać filmiki. Dzięki temu będziecie mogli utrwalić wasze wakacyjne wspomnienia na dłużej. Warto też drukować zdjęcia, bo na papierze fotograficznym na pewno dłużej będą Wam służyć. Poza tym możecie je wykorzystać do zrobienia prezentu dla kogoś bliskiego. Na przykład możecie takie ulubione zdjęcie z wakacji wydrukować i włożyć do ramki. Babcia na pewno będzie zadowolona z takiego prezentu. My na przykład korzystamy też z wakacyjnych zdjęć do stworzenia takiego spersonalizowanego kalendarza na nowy rok dla dziadków. W specjalnej aplikacji do każdego miesiąca roku wybieramy inne zdjęcia Gucia. No i właśnie na te cieplejsze miesiące dodajemy zawsze zdjęcia z wakacji. Można też użyć wakacyjnych zdjęć do wykonania jakiegoś pamiątkowego gadżetu, na przykład magnesu na lodówkę albo kubka z nadrukiem lub poduszki. Możliwości jest wiele. Pomyślcie o tym z rodzicami. Linki do listy rzeczy niezbędnych w wakacyjnej apteczce oraz do listy zabawek na podróż znajdziecie w opisie odcinka.
Dziękujemy, że byliście z nami. Szykujemy dla Was kolejne odcinki. Do usłyszenia!